Szanowni Państwo, oficjalnie otwieramy dzisiejszy festyn. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Pana Prezydenta Miasta, Pana Ludomira Handzla. Są ze mną tutaj też osoby, które bardzo mocno się udzielają. Członek zarządu pan Ryszard Sroka, pan Szymon Góra, bardzo aktywny, nie jest w zarządzie, ale jest bardzo aktywnym człowiekiem. Pani Natalia Majoch, która też od wielu lat tutaj się udziela, paczki mikołajowe, Mikołajki, ale oddam głos panu prezydentowi.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu. Witam wszystkich w Piątkowej. Bardzo się cieszę, że mogę być znowu z państwem. Jak zwykle Piątkowa jest bardzo aktywna. To oczywiście w głównej mierze zasługa pana Grzegorza Ledzińskiego, radnego miasta Nowego Sącza, ale jednocześnie przewodniczącego zarządu osiedla. Wkrótce wybory do zarządu osiedla. Myślę, że przedstawimy też nasze plany. Bardzo dużo się będzie działo w następnej kadencji na osiedlu. Dużo inwestycji, dużo zmian, bardzo, bardzo pozytywnych. Także dziękuję bardzo panu Grzegorzowi Ledzińskiemu za zaangażowanie, za to, że wspiera te zmiany, za to, że cały czas pilnuje interesów osiedla Piątkowa. Ta konstruktywna współpraca z prezydentem miasta po prostu musi przynieść owoce i właśnie takie owoce przynosi, za co mu bardzo dziękuję w dniu dzisiejszym. A Państwu życzę dobrej zabawy, bo pogodę, jak wiemy, mamy wyśmienitą. Także dziękuję bardzo, panie przewodniczący, i życzę samych sukcesów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Gdyby nie pana wsparcie, wiele inwestycji nadal nie doczekałoby się realizacji. Proszę państwa, za moimi plecami jest biuletyn informacyjny, w którym możecie przeczytać o poprawie infrastruktury na naszym osiedlu, o różnych inwestycjach, które tutaj wspólnymi siłami doprowadziliśmy do finału. Tak na przykład jak ten budynek, który jest za naszymi plecami. Jest to budynek z budżetu obywatelskiego. Brakło później pieniędzy. Pan prezydent przychylił się do prośby. Zostało dołożonych troszkę pieniędzy, znaczy troszkę, chyba ćwierć miliona złotych, po to, żeby ten budynek powstał. Także bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, powoli do przodu. Osiedle Piątkowa rusza z miejsca. Mam nadzieję, że nie zatrzymamy się. Dziękuję.